Siemanko, jestem Inape i witam was w takim odcineczku luźnym z Pyla, gdzie no, będziemy mieli urywki. Postaram się pomóc nowym graczom. Widzimy tutaj, znalazłem kolegę. No, wsiadaj, wsiadaj. No wsiadaj. Gdzie? Gdzie podwozimy? Szkoda, że się nie spytał. Centrum. I damy mu 500 euro. Masz. Dałem mu tak. Na start, żeby miał coś. I idziemy znaleźć kolejnego przyjaciela. Więc no taki luźny odcineczek, jak pomagam nowym graczom, podwożę gdzie chcą. Ostatnio jak tak podwoziłem, <clears throat> to pomagałem im, podwoziłem ich tutaj na prawko do Paesadas, a potem szybko na prawko z kategorii C, żeby mogli sobie szybko iść na cysternę. Znaczy ktoś tam jest? Nie wiadomo, czy ktoś tam jest, zaraz zobaczymy. Kolega dostał 500 euro. Chyba w szoku. Ale ważne, <clears throat> że ktoś jednak nowy wbija na ten serwer. No, jak widzicie, wypożyczoną Alfą sobie jeżdżę. No, dosłownie takie trochę nudy. Nie ma co robić, a przynajmniej jak sobie tak pojeżdżę, czymś coś sobie wypożyczę, jakąś głupotę. <laughs> Nie ma co robić z hajsem. To sobie pojeżdżę. O, chyba jest kolejny osobnik. Nie, nie, nie ma. Dobra. <laughs> To było dziwne. Dobra, no to ja czekam na kolejną osobę. Dobra, witam was po przerwie. Znalazłem kolejną osobę. Zobaczymy, co przyjaciel będzie chciał od nas. Tutaj.
<laughs> Dobra, przyjaciel idzie zdawać prawo jazdy, więc ja czekam na niego. No i widzimy się po kolejnym cięciu. O, chyba jakaś praca. Czekaj. Chwila. To zrób to prawko i zawiozę cię na fajną pracę. A masz B? Dobra. To jedziemy. Jedziemy. To wsiadaj. Dobra, to ja go zawiozę na Street View. No i dam mu 500 euro i pojedziemy szukać kolejnych osób. Dobra, jesteśmy. Jeździsz po ulicach. Po prostu. I tu w tym punkcie zaczynasz i kończysz pracę. I jak będziesz chciał skończyć, to też tutaj. I damy mu zapłać 3 i 500 euro. Trzymaj.
Dobra. <clears throat> To jadę jeszcze jedną osobę znaleźć. I no i w sumie chyba to będzie na tyle. Bo tak widzę, że nie ma za dużo osób. <laughs> Kolega pod wrażeniem. O, ja tam jeszcze pod bankomatem skoczę. I to było tak na tyle. W ogóle jak ktoś dotrwał do tego momentu, to dzięki za 100 subskrypcji wbite. Ostatnio na live dziękowałem, ale nie byli, wow, nie byli wszyscy, więc teraz jak ktoś to obejrzy, to dzięki. I myślę, że jakiś mały konkursik szykuję na za niedługo. Tylko muszę jeszcze pomyśleć na co. Bo jak widzicie, no teraz na spontanie taki luźny filmik z Pyla, z tego, że sobie jeżdżę i pomagam graczom i daję im po 500 euro. W sumie dałem mu te Street View, teraz tak myślę, ale bo nie chciałem mu proponować, bo musiał go zawozić na C, on by musiał kolejne prawko robić, to niektórym graczom się to nie podoba, bo jak rozwoziłem tak z 2 tygodnie temu, to były osoby, które po prawku B chciały od razu na pracę, a ja mówiłem, że jak zrobią C, to będą mieli fajną pracę, jeszcze lepszą, bo są premie na cysterny w ogóle. Ale teraz zauważyłem, że na Street View też jest premia, więc coś tam kolega zarobi. I no i dostanie, nie? Sobie jakieś pierwsze pieniążki. A jeszcze mu dam te 500 euro, to mu coś tam na pewno pomoże, jakby coś się stało, albo potrzebowałby na coś, albo komuś zapłaci, jakby ktoś go chciał podwieźć inny. Bo ja wiem, że niektórzy sobie liczą. Dobra, no to czekamy na kolejną osobę, trzecią. O, może już będzie. Z automatu. Chyba nie będzie. Ale zobaczymy, bo ostatnio ta minimapa nie wyświetla mi osób. Nie wiem, czy to tak wszyscy mają. A jeszcze do bankomatu. Dobra. Szybko do bankomatu. Wypłata <laughs> 17 euro. Ale w sumie sobie wypłacę jeszcze stówkę. Na wszelki wypadek. I czekamy na kolejnego przyjaciela. O, witam was w pokojem cięciu. Widzimy, że tutaj ktoś jest. Dobra. <laughs> Kolega za nie mówił.
No dobra. Pierwszy raz dziwne zachowanie kogoś. Że się nie rusza. Nic nie pisze. A dopiero co wbił. Can my D 180 tutaj. No to jest nowiutki. O. Może będzie żył. O, wiedziałem. <laughs> Witam. Czy mogę pomóc? O, ciekawe. Ciekawe, czy będzie chciał prawko. Czy będzie chciał prawo jazdy i mieć... Dobra. To zrób prawko B i C i na cysternach teraz fajnie się zarabia. Zawiozę cię na to wszystko. Dobra. Tu masz, tu jest prawko. Tu jest prawko B. To jest darmowe, jeśli dobrze pamiętam. Tak. Dobra, no to czekamy na zrobi prawko i widzimy się, jak będę go zawoził na C. Dobra, nasz kolega chyba kończy właśnie prawo jazdy, kolejny. To tutaj już ktoś kolejny biegał, akurat no trochę pech, bo no dwóch naraz nie obsłużę, bo jeden by pewnie musiał zaczynać prawko, a drugi już kończy. Co mu chcesz mi przyjacielu? Dobra. Dobra, wsiądzie? Wsiądzie, dobra.
Ja jeszcze myślałem nad tym, czy można było mu coś lepszego polecić, bo to fajny kolega, tak chciałby się dowiedzieć faktycznie paru rzeczy. No oczywiście ile będę w stanie, to mu pomogę. Dobra. Po tym zawiozę. Czekam. Dobra, no to czekamy. Dobra, jesteśmy. Właśnie widziałem, jak kolega wrócił. I zawiozę cię go teraz na fajną pracę. Mhm. Trzymaj. O kurwa, tak. Trzymaj, o. Dobra. Możesz napisać, jak skończysz.
Dobra. No to pomogłem paru osobom. Jak widzicie, niektóre się okazały dosyć miłe rozmowy. Ja będę mu tam pisał i pomagał już dalej na PW, a to było takie, no ja trochę mało mówiłem, ale nie wiem czemu ja mam takie lagi mózgu, się zacinam i nie widzę. Nie, że nie widzę, tylko nie wiem, jak się skupiam na drodze, jak jeżdżę, to nie potrafię mówić i skupić się na jeżdżeniu w tej grze tu i tu, bo za chwilę coś wrąbię, tak jak na ostatnim live'ie. Dobra, to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Ja lecę to montować. Trzymajcie się. Cześć.